Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo się cieszę, że Państwo tak licznie przybyli na demo YoursTruly, czyli pomysłu na interakcję z reklamą audio. Interakcja ta jest wykonywana za pomocą zwykłych, prostych komend głosowych. Nasza usługa dostępna jest na dwóch rodzajach urządzeń. Przede wszystkim są to głośniki typu Smart Speakers, ale rzecz jasna także w grę wchodzi telefon komórkowy system, z systemem Android i uruchomionym asystentem głosowym. Taką pierwszą kampanię, to pewnie Katarzyna mówiła, albo lada moment będzie o tym mówić, przeprowadziliśmy w trzech sieciach radiowych w Wielkiej Brytanii i to była kampania dla marki Audi. Zasada działania jest bardzo prosta. Zaczyna się blok reklam. Pierwsza reklama w bloku jest interaktywna. No i możemy wejść tą, z tą reklamą w interakcję, zamawiając sobie określony slot czasowy na wykonanie usługi. W przypadku tej kampanii, którą zrobiliśmy dla Audi, to była jazda próbna nowym modelem A trzy u najbliższego dealera. Może to być także poproszenie o więcej informacji, które mogą zostać dostarczone na adres e-mail albo w formie komunikatu push na telefon komórkowy. No i wersja trzecia to bardzo prosta interakcja, czyli wysłanie więcej informacji na maila i tym, tą informacją, tym mailem to może być voucher zakupowy, to może być jakiś kod zniżkowy albo po prostu link przekierowujący do dowolnego landing page'a. To, co teraz Państwo słyszą w tle, to jest demo stacji radiowej, specjalnie przygotowane właśnie na potrzeby tej prezentacji. Demo jest w języku angielskim, no bo tam na razie jest największe zainteresowanie właśnie YoursTruly. Mam nadzieję, że dzisiejsza konferencja to zmieni, że będą Państwo zainteresowani, aby dowiedzieć się więcej i być może przeprowadzić nawet testową kampanię na rynku polskim. Musimy poczekać na blok reklam, który pewnie zacznie się dosłownie za chwil parę. Także zdaje się, że to jest dobry moment, żeby Państwu troszeczkę powiedzieć, co tutaj jest przygotowane. E, otóż, e, cóż, telefon komórkowy, z którego słuchamy swojej ulubionej stacji radiowej. W naszym przypadku, tak jak wspominałem, jest to stacja demo. Może to być też stream muzyczny. E, no i czekamy na rozpoczęcie się bloku reklam.
They say you only use ten percent of your brain. Well, Audi think you shouldn't have to use any more than that. That's why the new Audi A three can recommend a restaurant and even find a nearby parking space. So you can focus on the tricky stuff, like pronouncing prosciutto.
Prosciutto. Prosciutto?
Close enough. The new Audi A three. What a time to be an Audi. Vorsprung durch Technik.
To book a test drive at your nearest Audi dealer, say, OK Google, book me a test drive with RadioNet.
No i w tym momencie możemy rozpocząć interakcję. OK Google, OK Google, ask RadioNet to book me a test drive.
Do you want to use your current location or select one?
My current location.
I'll just need to get your current location from Google. Is that okay?
Yes.
Your nearest Audi center is Harold Wood Audi, A twelve Colchester Road, Harold Wood. Telephone is oh one seven oh eight three four nine one one one.
Tutaj rzecz jasna te informacje pokazywane na ekranie mogą być uproszczone.
Email is ivanhowell at haroldwood dash audi dot co dot U K.
To może być także link na przykład do strony internetowej bądź do Google Maps, do dokładnej lokalizacji.
Would you like to receive new A three test drive booking details by email?
Yes.
Your email address is marcinic dot mitchell at gmail dot com. Is that correct?
Yes.
We've sent you an email with the Audi Center contact details.
E, także sprawdźmy, czy e-mail przyszedł. Powinien być lada moment w skrzynce. No i mamy od razu powiadomienie mailowe i e-mail, który może być dowolnym szablonem e, e-mail marketingowym z grafiką, wszystkimi informacjami. Tutaj ponownie powtórzenie adresu lokalizacji partnera. No i rzecz jasna button call to action i wszystkie niezbędne prawne disclaimery. Także tak wygląda YoursTruly, czyli reklama interaktywna audio. Bardzo Państwu dziękuję za obejrzenie naszego demo. Katarzyno, oddaję głos do studia. Dziękuję, do usłyszenia.